Czy wiecie, że termin multitasking pierwotnie dotyczył komputerów? Opisywał system operacyjny, który uruchamia kilka aplikacji jednocześnie. Ponieważ spędzamy tyle czasu przy komputerach, termin przeniknął do naszego codziennego życia, sugerując, że ludzie też mogą robić kilka rzeczy naraz. Kusi nas, żeby porównać nasz mózg do komputera i uznać, że nasz mózg także może zajmować się wieloma zadaniami naraz. Brzmi to fajnie, ale prawda jest taka. Nasze mózgi to nie komputery. W wielu przypadkach są zdecydowanie lepsze, ale jest jedna rzecz, w której komputery nas przewyższają. Potrafią naprawdę multitaskować. Nasze mózgi my nie możemy. Nawet jeśli wydaje nam się, że robimy kilka rzeczy naraz, rzeczywistość jest taka, że nie jesteśmy do tego stworzeni. Prawdziwa wielozadaniowość dzieje się tylko w korze przedczołowej, części odpowiedzialnej za planowanie, rozumowanie i podejmowanie decyzji. I tam wielozadaniowość jest niemożliwa. Mózg może być niesamowicie skoordynowany, ale kora przedczołowa to trochę niezdara. Obserwujcie mnie, a dowiecie się więcej, jak wykorzystać tą wiedzę w praktyce.